Jordania, kraj przyjaznych ludzi, miejsce, w którym czuliśmy się naprawdę bezpiecznie. Królestwo Haszymickie nie należy jednak do tych, które posiadają rozbudowaną sieć transportu publicznego. Po dłuższym planowaniu zdecydowaliśmy się wypożyczyć samochód, którym przejechaliśmy prawie osiemset kilometrów. Na lotnisku w Ammanie czekało na nas zarezerwowane wcześniej auto, które wynajęliśmy na cztery dni. Od razu wyruszyliśmy w naszą pierwszą podróż do Wadi Musa. Na miejscu byliśmy około północy, podróż trwała trzy godziny, a ciągnąca się ponad dwieście kilometrów na południe droga była bardzo dobra, choć w zakłopotanie wprawiły nas liczne spowalniacze i odblaskowe potykacze wmontowane w jezdnię. Następnego dnia wyruszyliśmy na zwiedzanie Petry. Więcej z tej wycieczki znajdziecie we wcześniejszym odcinku serii.
ای جان ز دل تو بر دل من راست.
Drugą podróż autem odbyliśmy na trasie Wadi Musa-Wadi Rum. Do przejechania mieliśmy sto pięć kilometrów górskimi drogami, gdzie zobaczyliśmy zaśnieżone pola i drogi. W styczniu dwa tysiące dwudziestego roku pogoda w Jordanii spłatała figla. Dzięki temu mogliśmy zobaczyć na żywo zimę, którą w Polsce trudno było uświadczyć. Czas przejazdu z punktu A do punktu B to niecałe dwie godziny. W Wadi Rum spędziliśmy całe popołudnie na zwiedzaniu pustyni z naszym przewodnikiem. Wieczorem uczestniczyliśmy w biesiadzie z Beduinami, a rano oglądaliśmy piękny wschód słońca.
Najwięcej frajdy dostarczył nam road trip na północ. Przejechaliśmy trzysta pięćdziesiąt kilometrów po zachodniej części Jordanii. Głównym punktem wycieczki było Morze Martwe, które zobaczyliśmy z bliska. Południowe wybrzeże Morza Martwego jest miejscem niezwykle pięknym. Pokryta solnymi kryształami plaża sprawia wrażenie zupełnie innego świata. Z Wadi Rum wyjechaliśmy około godziny dziesiątej, a w Ammanie byliśmy około dziewiętnastej. Po drodze zatrzymaliśmy się na kawę, kilka sesji fotograficznych, a na przedmieściach stolicy w Al-Tahir zjedliśmy jeszcze porządny obiad. Z uwagi na osobliwe podejście Jordańczyków do ruchu kołowego postanowiliśmy do Ammanu przyjechać Uberem. Drogę trzynastu kilometrów pokonaliśmy w godzinę, zapłaciliśmy około trzydziestu złotych. W Ammanie zwiedziliśmy punkty z naszej listy, które znajdowały się w promieniu pięciu kilometrów od naszego hotelu, do tego nie potrzebowaliśmy żadnego transportu. Następnego dnia musieliśmy dostać się na lotnisko, do którego kursuje specjalny autobus, ale jego trasa omija szerokim łukiem centrum miasta. Po rozważeniu wszystkich za i przeciw również zdecydowaliśmy się na Ubera. Trasę o długości trzydziestu ośmiu kilometrów przejechaliśmy w czterdzieści pięć minut. Koszt podróży to dziewięćdziesiąt jeden złotych.
Podróż po Jordanii możemy podzielić na pięć etapów, podczas których przejechaliśmy łącznie siedemset osiemdziesiąt sześć kilometrów. Za wynajęcie Mitsubishi Lancer na cztery dni zapłaciliśmy sto osiemnaście dinarów. W cenie było pełne ubezpieczenie oraz podstawienie auta na lotnisko. Za paliwo zapłaciliśmy około czterdzieści pięć dinarów. Łącznie wydaliśmy około dziewięćset trzydzieści złotych, czyli dwieście trzydzieści dwa złote od osoby. Próbując przejechać taką samą trasą komunikacją zbiorową, ale bez przystanków nad Morzem Martwym, każdy z nas zapłaciłby około dwieście trzydzieści złotych. Jordania dysponuje stałą siecią połączeń autobusowych narodowego przewoźnika Jet. Autobusy tej sieci posiadają stały rozkład, według którego kursują. Parametry dróg w Jordanii nie odstają od europejskich standardów. Jedyne, czego można się obawiać, to kultura jazdy kierowców charakteryzująca się częstym brakiem włączania świateł, kierunkowskazów i zajeżdżania drogi bez uprzedzenia. Jazda środkiem jezdni lub wyprzedzanie z prawej są na porządku dziennym. Miejsce, które przytłacza ogromnym ruchem ulicznym, ale jednocześnie fascynuje nowoczesną architekturą i starożytnym klimatem. W następnym odcinku pokażemy Wam najciekawsze miejsca z naszego długiego spaceru po zabytkach i zakamarkach jednego z najstarszych miast świata. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia!